Okej, pora na eliminację, ee, czyli pora na Bigosa. I pora na Bigosa.
Okej, witamy w pole na Bigosa. Dostaliśmy dwieście pięćdziesiąt trzy głosów, jej! Bezpieczni są Franciszek z jedenastoma i Alan Face z trzynastoma.
Zamknij się. I ten tego, mm, Bodzio dostał czterdzieści cztery, a mocny full dwadzieścia jeden. Nie miałeś tego powiedzieć w kolejności, twoja stara je traktory. Anyways, mama i czapka jak z hipnozy są w bottom two.
Co? Ale ja jestem jakby z Hatsune Miku Mesmerizer czapka i w ogóle jestem popularna i w ogóle i ludzie na mnie nie powinni głosować, bo jestem najlepszą postacią na świecie i w ogóle ja się czuję teraz taka oszukana i w ogóle to jest bardzo niesprawiedliwe i jestem najlepsza na świecie i w ogóle i wszystko.
Dziękuję.
Czapka jak z hipnozy jest bezpieczna sześćdziesięcioma jednoma głosami. Więc czy możesz przestać japą tą tak ruszać, bo mnie to te... Ostatnie słowa, mamo.
Dźwięk wyeliminowania.
Ja kochałem mamę!
Okej. Wow, ale dramatyczna eliminacja. He, he.
Kim ty jesteś?
Oto ja, Mikrofala z Franciszek. <laughs> Tak, to ja, <laughs> Mikrofala z Franciszek, Franciszkowy kemping. <laughs> Tak, to mogę dołączyć do Object Zero?
Nie. Grr.
Jeszcze mnie popamiętacie. Muahahaha. Muahahaha. Widzisz, oto ma prawdziwa forma. Hosty, dzień, w którym mikrofala, czyli ja lub moja obecna forma Green Aura Bloki, nie dołączy do Object Zero, był twoim ostatnim.
Dobrze, że zawsze mam przy sobie swojego nerfa.
E, no, Alan mnie chyba teraz uratował, więc I guess on wygrywa wyzwanie. E, głosujcie linkiem w opisie. E, macie jeden dzień. Głosuj, głosuj, głosuj!
Miała matka syna.